Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tym. Większość właścicieli przyczep kempingowych, jachtów, łodzi motorowych wykonanych właśnie w takiej technologii z włókna szklanego boryka się z mniejszymi, większymi pęknięciami, odpryskami, uszkodzeniami powierzchni wykonanej z żelkotu. O ile większe pęknięcia oczywiście wymagają wykonania jakiegoś wzmocnienia z włókna szklanego, jakiejś głębszej ingerencji, o tyle tak małe odpryski, jakie przed chwilą zademonstrowałem, wystarczy po prostu zaszpachlować. Co niestety powoduje w większości wypadków konieczność potem lakierowania, maskowania jakoś tych odprysków, tego typu rzeczy. Ja znalazłem coś takiego jak szpachlę żelkotową. Jest to szpachla żelkotowa firmy Sea Line. Na podstawie próbników kolorów ral w pracy, które posiadam, dobrałem sobie kolor. Jest to ral 9010 i praktycznie jest to kolor w 98% odpowiadający oryginalnej powłoce żelkotowej na przyczepach niewiadów. Zaletą tej szpachlówki jest to, iż jest ona od razu w kolorze, który mamy na przyczepie i po odpowiednim obrobieniu powierzchni, wyszlifowaniu, wypolerowaniu praktycznie miejsce szpachlowania jest moim zdaniem niewidoczne. Chodźcie, pokażę Wam teraz, jak przygotować powierzchnię, jak przygotować samą szpachlówkę, jak ją nałożyć, wyszlifować, wypolerować, tak żeby odprysk stał się praktycznie niewidoczny. W pierwszej kolejności przygotujemy sobie powierzchnię, którą będziemy szpachlować, czyli musimy oczyścić miejsce tego odprysku. Jak tutaj widać, ja wcześniej usiłowałem jakimiś klejami, czymś to po prostu zabezpieczyć. Trzeba to w tej chwili oczyścić, tak żeby ten szpachl ładnie się połączył z powierzchnią. Do tego celu użyjemy takiej szlifierki modelarskiej. Można do tego użyć również dremelki, jakiejś małej wkrętarki, wiertarki, cokolwiek, byle po prostu to oczyścić. Na końcówkę zamontowałem taki mały frez kamienny do szlifowania. Ustawiamy sobie obroty, uruchamiamy i zaczynamy czyszczenie.
Dobrze, myślę, że wystarczy tyle. Kolejną czynnością będzie przygotowanie samej szpachli. Powierzchnię oczyścimy jeszcze z ewentualnych pozostałości jakichś pyłków, resztek tego, co wyszlifowaliśmy, tak żeby to nam nic nie przeszkodziło przy nakładaniu. O, jest dobrze. Kolejnym etapem naszej pracy będzie przygotowanie samej szpachli. Producent zamieścił tutaj dosyć taką ograniczoną instrukcję przygotowania jej, ale sądzę, że nam to wystarczy. Wyraźnie tutaj widać, że składniki A plus B mamy połączyć w proporcji 100 do 2%. Po wymieszaniu tego mamy około 6-7 minut w temperaturze około 20 stopni na nałożenie tej szpachelki na swoje miejsce. Czas utwardzania to są 4 godziny w temperaturze 20 stopni. Potem należy wyszlifować powierzchnię papierem pomiędzy 120 a 380 i drugą operację szlifowania wykonać papierem pomiędzy 400 a 2000. Ok, czyli przygotowujemy szpachelkę do pracy. Szpachli będą nam potrzebne jakiś pojemniczek, kawałek kartonu i ja używam akurat najzwyklejszej takiej trytytki. Chodzi o możliwość rozmieszania i od razu naniesienia, nałożenia szpachelki na otwór. Pozwolicie teraz, że przeniosę kamerę na statyw, ponieważ będzie mi łatwiej przygotować, wymieszać składniki w ten sposób.
Szpachelkę mamy rozmieszaną, jak widzieliście na poprzednim ujęciu. W tej chwili zacznę ją nakładać. Nakładamy ją z taką, powiedzmy, troszkę górką. Chodzi o to, że ona w trakcie swojego wysychania będzie się delikatnie kurczyła, a nie chcielibyśmy powtarzać tej operacji. Tak, nie żałujemy, żeby nam powstała taka ładna góreczka tutaj. Potem ją i tak będziemy musieli zeszlifować.
Oczywiście im więcej nałożymy, tym będziemy mieli więcej do szlifowania, także nie ma też sensu przesadzać. Ja myślę, że w tym stanie niestety musimy to teraz zostawić do momentu utwardzenia się. Mam nadzieję, że wybaczycie mi odgłosy, które dochodzą w tle, rozmowy, koszenie trawy, sąsiedzi grillują, każdy sobie radzi, jak umie w tych czasach. Wczorajsza temperatura dosyć znacząco odbiegała od zalecanych przez producenta 20 stopni, także postanowiłem zostawić tą szpachlówkę do utwardzenia na troszkę dłuższy okres czasu. Teraz przyszedłem sprawdzić, w jakim ona jest stanie. Zobaczymy, jak to wygląda. No, stwardniało, sądzę, dosyć porządnie, także zabieramy się za szlifowanie. Do szlifowania nadmiaru szpachli, którą wczoraj nałożyliśmy, przygotowałem sobie taki oto prosty przyrząd. Jest to kawałek płaskownika aluminiowego, gdzie na taśmę dwustronną klejącą przykleiłem dwa fragmenty papieru ściernego, jeden o ziarnistości 150, drugi kawałek o ziarnistości 2000. Dzięki temu przyrządowi będzie mi łatwiej prowadzić i kontrolować ten papier podczas szlifowania, niż bym to robił po prostu trąc, dociskając palcem. Oczywiście można zamiast czegoś takiego przykleić sobie taki papier albo przyłożyć do jakiegoś klocka drewnianego, czegokolwiek takiego. Oprócz tego mam również wiaderko z wodą, gąbkę, którą będę na bieżąco czyścił zarówno papier ścierny, żeby on się nie zamulał, jak i miejsce szlifowania.
Jak widzicie, udało nam się to w miarę ładnie wyszlifować. Teraz to wszystko wysuszymy ładnie i zabierzemy się za polerowanie. W związku z tym, że tak jak wspominałem, nie mam tutaj szlifierki, powinna to być taka kątowa, boczna szlifierka z taką gąbką specjalną do polerowania. Użyjemy najzwyklejszej gąbki oraz pasty Ultra Cut do usuwania rys firmy K2 i na samym końcu pasty K2 Turbo. Nakładamy teraz pastę na gąbkę. Tak, nie żałujemy. I zaczynamy takim kolistym ruchem całą tą powierzchnię, którą dotknęliśmy papierem ściernym, polerować.
Wszystko elegancko myjemy. Na koniec pokażę Wam efekty pracy, ocencie sami. To na tyle w tym vlogu. Zapraszam na następny. Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się wirusowi. Ja zostaję w przyczepie. Cześć!